Witamy wszystkich. Dziękuję, że dołączyliście do nas tutaj w PlayStation Brand Space, w wyjątkowym miejscu dla naszej społeczności, gdzie każdy może świętować premiery gier i grać z nami. Śledźcie nasze social media, aby zapisać się na przyszłe wydarzenia. Dziś, jak widać, świętujemy LEGO Horizon Adventures, czyli grę, która jest połączeniem świata Horizon i LEGO. Przygotowaliśmy dla Was coś naprawdę wyjątkowego. W dzisiejszym odcinku zespoły złożone z twórców LEGO i influencerów zmierzą się w epickich wyzwaniach kooperacyjnych, sprawdzając swoje umiejętności i współpracę. Pierwszy zespół, który ukończy wszystkie zadania, zdobędzie tytuł mistrza LEGO Horizon i zabierze do domu ekskluzywną nagrodę. Zostańcie z nami, bo również możecie wziąć udział w naszym konkursie i wygrać. Wystarczy, że odpowiecie na pytanie w komentarzu, która z maszyn w LEGO Horizon Adventures jest taką, którą byście chcieli mieć jako zwierzaka w domu i dlaczego. Pięć najbardziej kreatywnych wypowiedzi wygrywa nagrody do PlayStation Store. Każdy zespół składający się z jednego eksperta LEGO i jednego influencera gamingowego będzie rywalizował w wypełnianiu tych oto unikalnych zadań. Zespół, który ukończy je jako pierwszy, wygrywa. Oto nasze wyzwania. Użyj wyłącznie gadżetów, aby zadawać obrażenia w jednej rozgrywce. Zakończ walkę, mając mniej niż jedno serce życia. Rzuć pięć jajek lub kurczaków w wieśniaków. Brutalne wyzwanie. Zdobywaj trzy stroje, zmień się w jeden z nich. Udekoruj chatę Aloy dodatkiem żyrafa. Po ukończeniu każdego zadania oznaczcie je i pokażcie w kamerze, aby widzowie mogli śledzić wasze postępy. Pierwszy zespół, który ukończy wszystkie zadania i wykrzyczy LEGO Horizon Adventures Champions, wygrywa. A więc przechodzimy do najważniejszej teraz rzeczy, czyli losowania, kto będzie z kim i kto będzie walczył ramię w ramię. Biorę tutaj pierwszą szklankę PlayStation, zamykam oczy, bo wiadomo, właściwie odwracam wzrok. Pierwszą osobą jest Michał Dudziński. Bierzemy osobę ze szklanki numer dwa, też PlayStation. Jest osobą numer dwa ciocia od klocków. Po tym niesamowicie prawdziwym pokazie radości przejdźmy do teamu numer dwa. Osobą numer dwa do drugiego teamu jest Maja Janowska. Drugą osobą do teamu drugiego będzie Klockowizja.
Wygramy to.
I teraz może przyspieszę tutaj magię telewizji, bo nie mam z czego losować, bo mam po prostu nazwiska już te, które zostały. Tak to wygląda. Sitarson oraz Brickfun.
Już wiedzieliśmy. Nie ma, nie ma elementu zaskoczenia.
A więc skoro teamy mamy dobrane, pozostaje tylko i wyłącznie posadzić ich na miejscu kierowcy oraz pilota i zacząć naszą niesamowitą aktywność. Jedziemy z koksem.
Ja już zaraz będę miał napisy końcowe.
Bo oni już... A ty, oni skipnęli ten. Oszuści.
Ja generalnie już to przechodziłem, więc tutaj kolega to zrobi.
No.
Pamiętam jak Jak Dobra.
Speedrunuję. Kamil.
Kamil.
A ty?
<laughs> Kuba.
Kuba.
Śmiechu warte po prostu.
Aj.
A, dobra. To są jeszcze, jeszcze te dwa na ogonie. Kupę mu musisz strzelić. Jakoś. Bo to są te czułe punkty, są tam pewnie te żółte. Dwa są rozwalone już.
Spadam.
I teraz mu w kupę. A nie, on sam sobie teraz...
Czekaj, bo jest, to jest tak czułe.
Nie, będzie.
Aj. O, jest.
Jest.
I skończyłam z mniej niż jeden na serce.
No.
No, dawaj.
Idealnie. Miałaś mniej niż... Y,
No, mia- moim zdaniem miałam po połowę.
W takim tempie. To my za pięć minut jedziemy do domu.
Dobra, no pierwsze co to musimy zaatakować kogoś ze zwykłej broni, czyli powiedzmy łuku.
Kurwa, dobra.
No, chłopek już leży. No, ty też leżysz. To ciebie zaatakuję.
Czym się strzela?
Yy, kwadratem. Ciebie strzeliłem. Dobra, pierwsze można zaznaczyć. Nie, drugie.
Generalnie skończyliśmy już dwa zadania, a dopiero minęła chwila, więc wydaje mi się, że to wygramy, ale nie chcę tutaj...
No. <laughs> Jeszcze nie będziemy się chwalić.
Nie będziemy się chwalić, nie chwalić dnia przed zachodem słońca.
Na... Na razie szukamy kurczaków.
Jak wam idzie słabe usze?
A już tam ostatnie zadanie zostało.
Serio?
Nie.
A gdzie jestem?
No nie dość, że on we mnie strzela, to jeszcze ty. Ej, no to my to przyszliśmy już, przepraszam bardzo.
A to jest drugie.
No dobra, nieważne.
My już walczymy z kolejnym. I się patrz w swój monitor. O.
Boss jest tutaj, ej. Czego? Mam jakieś gadżety? Czy jeszcze nie mam?
Nie ma.
O, są dwa tutaj.
Oj, oj, oj. Leci na ciebie.
Aj. Możesz zawsze przez ogień go też, wiesz?
Aha, to więcej będzie zadawał obrażeń chyba.
O.
Dobrze to robisz.
Aj, możesz go podnieść i rzucić nim.
Tak?
Mhm. Trójkątem.
<laughs>
Dawaj przez ogień, przez ogień.
Nowe kostiumy, więc kupujmy najtańsze.
A.
Yy... dwieście pięćdziesiąt, czterysta.
Czyli trzy.
Dobra, kup, to kupmy trzy.
No, mamy kupione, tak.
Kolejne zadanie właśnie skończyliśmy.
Ale my byliśmy szybsi niż wy.
O, mieszkańcy!
Nie, to nie są mieszkańcy, to na...
Ej, przyjaciele!
Czekaj, bo ja ich chcę.
A bo oni są... Czyli Ninjago są źli, tak? A nie, to jest nowa gra.
Dobra, poczekaj, poczekaj. O, jest, jest, poczekaj, klocek, weź klocek.
No, no. A, trójkąty.
No.
Tak się kręcimy? To jest to?
Tak. Aha, i zabijasz.
No dobra, no to
A!
zabij.
O! Świetnie. Które pierwsze? Szybko zaznaczaj i idziemy dalej. Czy musimy tylko jajka znaleźć?
Bo... Y... Tak, bo zabiliśmy ich tymi gadżetami.
W życiu gadżet. Dobrze. Bardzo dobrze. Wiedziałem, żeby ciebie wylosować.
Sorry, że na ciebie nie czekam, ale to jest, wiesz, walka z czasem.
Ja to jak sabotażysta trochę.
No bo to jest jedno z zadań.
A tu już się zamieniliśmy chyba.
Jak się zamienia strojami?
Rzućcie.
Zdobądź trzy nowe stroje i... A, zmieńcie się w jeden z nich. Dobra, tu też tu mamy.
Mamy.
Dobra. Dobra, to zostało nam rzucanie jajek jajkami, ale tych jajek jeszcze nie widziałam. I udekorujcie chatę.
Bo mamy super e, patent na to, żeby nie walczyć z wrogami, tylko ich omijać.
Nie? I
Czy my w ogóle znamy nagrodę? O co walczymy?
Nie.
O szacunek.
Ważne, o co walczymy, ważne, że musimy wygrać, tak?
Poczekaj, buty? A, a. Mikołaj. Dobra, mam buty odrzutowe.
A ja mam? Czy ja je wzięłam, czy nie?
Ja chyba mam.
Zabrałeś mnie!
Sorry.
A i tak nie było twojego rozmiaru. Były tylko czterdzieści sześć, buty odrzutowe czterdzieści sześć.
Kto to?
Dobra, buty odrzutowe na strzała je biją.
Buty odrzutowe biją?
Ta i to na strzała, jak obok nich podlecie.
Ja ogólnie już skończyłem te wszystkie chyba swoje moce, bo nie mam tutaj.
E, przed chwilą podniosłem, wiesz, wypadło z Bo stąd miałem.
A, dobra.
Dobra, idziemy, bo nas... A, tu jest jeszcze jeden taki. I za nami są wojownicy.
Dobra.
Ale butami ładnie. Awans! Dostaliśmy awans! Nigdy nie dostałem, chociaż tutaj w tej grze dostałem.
Ja,
Ej, w razie czego to było trzeba krzyczeć? Lego Horizon Adventure Champion.
Tak, tak.
Dobra. Cześć, no nie strzelaj we mnie!
A to nie było w ciebie. Ja cię... Aha.
Dobra, bierzemy najtańszy, bo może nam się coś przydać.
A to jest ta chata?
Tak, tak.
Jest ta, ale...
Tak, tak, już zrobiłem.
Kurczaki są.
Ej, czyli ostatnie zadanie.
Dawaj w górę. Dawaj, dawaj, idziemy.
Kurczaki są.
Gdzie? Masz?
Mam.
Jak podniosłaś?
No właśnie trzeba podejść do niego. Mam go.
Ja też mam. Ile? Dawaj wieśniaka, trzeba rzucić?
Tak.
Jeden.
Co, co mamy robić?
Trzy kurczaki. Bierzesz kurczaka i rzucasz w gościa. Dwa już rzuciliśmy. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Cztery.
Ostatni.
Nie, nie trafiłem. Pięć.
Dobra, zaznaczaj, zaznacz. Wszystkie?
A rzucicie pięć jajek.
Ja rzuciłam właśnie kurczak.
Ale pięć?
Nie, czekaj.
Dobra, jeszcze dwa musimy rzucić.
Jest, chyba. Jest! Czep.
Lego Horizon Adventure Champions! O, tak.
Dwa kurczaki nam zostały generalnie, żeby rzucić.
No, była wyrównana walka.
My graliśmy fair play, oglądaliśmy i cieszyliśmy się całą grą.
Tak. Dokładnie.
Nie wychodziliśmy na jakieś cheaty, także... Tak.
A nie, że po prostu ciup, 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 aby wygrać.
Ten okrzyk może oznaczać tylko jedno, zwycięzca jest znany. Tak więc przechodzimy do podsumowania. Ja chciałem tylko zaznaczyć, że tutaj dwa teamy były blisko siebie, jeżeli chodzi o współzawodnictwo. Ile wam brakowało sekund?
Dwa kurczaki.
Dwa, dwa kurczaki różnicy.
Dwa kurczaki różnicy były, to było po prostu niesamowite, naprawdę tutaj było bardzo blisko. A według was, słuchajcie, jakie było najtrudniejsze wyzwanie, które przed wami stało?
Znalezienie kurczaków zdecydowanie. Szukaliśmy ich całą Szukaliśmy kurczaków całą rozgrywkę.
Właściwie to nie było chyba znalezienie, tylko dojście do etapu, gdzie one już będą.
I teraz czas na rozdanie nagród. Każdy uczestnik otrzymuje od nas pamiątkowy kontroler PlayStation, żeby mógł grać z bliskimi w koopie w LEGO Horizon Adventures oraz fajne gadżety. Uwaga, przechodzę do rozdania. Proszę bardzo, tutaj proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo i proszę bardzo. Te dwie torby ważą tyle, że moje ręce się uginają i trafią one oczywiście do naszych zwycięzców. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
O!
Widzisz, Patryk, mogliśmy się postarać.
Dziękujemy, no nie spodziewaliśmy się.
A teraz dla was, wszystkich naszych wspaniałych widzów, powiedzcie nam, czy podobał wam się ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach i bądźcie na bieżąco z PlayStation Polska. Jeśli jeszcze nie odpowiedzieliście na pytanie konkursowe, teraz jest na to najlepszy moment. Przypomnienie o tym znajdziecie w opisie wideo. Powodzenia!